Cześć kochani, witam Was bardzo pięknie w środę, kochani, na karcie dnia. I moi drodzy, będziemy sobie zaraz losować kartę dla każdego znaku zodiaku. Plus dla wszystkich wyciągnięta jest taka karta anielska, karta rady dla Was wszystkich, co dzisiaj należy zrobić, obojętnie bez względu na to, słuchajcie, jakie dzisiaj karty tutaj dla Was nie pójdą. Jest taka dodatkowa podpowiedź, ale to sobie zrobimy, moi kochani, na samym końcu, żeby było sprawiedliwie, żeby nie było tak, że robię to przy baranie, a ryba musi czekać. W związku z powyższym, moi drodzy, jedziemy do przodu z koksem. Baranki. Wybory, wybory, wybory. Nie wiem, co tam dzisiaj baran będzie wybierał, ale zdecydowanie będzie stał przed jakimiś wyborami, decyzjami. Jakąś taką sytuację skupienia się na tym, co on ma zrobić, w jaki sposób się zachować być może, tak? I w jaki sposób tutaj po prostu pójść do przodu. To jest taka opcja, w której my nie dokonujemy tego, ponieważ my nie potrafimy tego zrobić. Więc to nie jest taki dzień, w którym baran powie, dobra, zrobię taki tak, bo to będzie dobre. Bardziej baran zatrzyma się i powie, kurczę, nie wiem, co mam zrobić, nie potrafię tego zrobić i wkurza mnie to, że ja nie wiem, co będzie dla mnie lepsze, a co gorsze. Więc to jest tego typu dzień, kochani, więc nie wiem, czy te barany dzisiaj fizycznie dadzą radę tą decyzję podjąć. Byczki. A u byków początki, kochani, piękne początki, zdecydowanie uczuciowe, związkowe, bo tutaj no niestety mamy kielichy, no niestety, stety właściwie. Piękna karta, mamy kielichy, a więc jest to sytuacja, w której zaczyna się coś nowego. Mamy ochotę albo rozwijamy jakiś nowy początek, który bardzo emocjonalnie nas porusza. I moi drodzy, oczywiście to mogą być nowe związki, nowe miłości, tak, nowe plany z tą osobą, przepełnione sercem po prostu uczucia, które wręcz wylewają się w kierunku do drugiej osoby i oczywiście na odwrót tej osoby do Was, kochani. Więc szanse na nowe początki przepiękne są. Ale kochani, nie tylko uczuciowe. Pamiętajmy, że te nowe początki mogą być pod każdym innym aspektem życiowym. I bardzo mocno to podkreślam, zwłaszcza takim, który bardzo mocno emocjonalnie Was raduje. Bliźnięta. A bliźnięta dzisiaj w sytuacji, powiedziałabym, zwracania na siebie swojej uwagi, więc dzisiaj powiedzmy wiele osób może na Was zwracać uwagę, może na Was patrzeć, może Was podziwiać, możecie czuć się przede wszystkim osobami, które dzisiaj wiedzą, co mają robić, wiedzą, czego chcą, czują energię, czują taki potencjał same w sobie. No i moi drodzy, działamy, więc dzisiaj obejmujemy jakieś stanowisko, obejmujemy jakiś plan, my już wiemy, co chcemy zrobić i wchodzimy w to, tak? Bo królowa buławowa to jest po prostu ktoś, kto działa, kto ma plany, kto ma energię, ogień w sobie, zapał i ona po prostu wykonuje to, co chce dokonać i wie o tym, że zrobi to rewelacyjnie dobrze, tak, że wszyscy po prostu aż powiedzą wow, tak? Więc tego typu energia dzisiaj u bliźniąt. No to kochani raczki, <clears throat> Kochani, w przypadku raka wyciągnęły mi się dwie karty. No tak czasami bywa, że się pociągną. Kochani, mamy sytuację tego typu. Jest jakaś sytuacja, która zmusza być może dzisiaj raków do zatrzymania się nieco w miejscu, bo mamy tego wisielca, ale dlaczego? Po to, żeby posłuchać głosu własnej intuicji, po to, żeby skupić się na sobie. Być może co niektóre raki zwyczajnie takiego czegoś dzisiaj będą potrzebować, takiego właśnie wyizolowania się, posłuchania tego, co wasza własna, nie wiem, dusza, serce wam podpowiada, wasz własny umysł, intuicja, o której mówię, i nie robienia na razie żadnych ruchów i kroków. Jakiś zastój w jakiejś sprawie może dzisiaj być i właśnie może po to, żebyście wy tego głosu posłuchali. Względnie może być zastój, dlatego że są jakieś, powiedziałabym, sytuacje, które na chwilę obecną są tajemnicą dla was i wy czegoś nie wiecie i z tego powodu, że jest brak tej wiedzy, wy się musicie zatrzymać. No to co? No to lew. U lwa szansa, kochani, na coś naprawdę spektakularnego, dobra, czadowego. <laughs> Nazwijmy to może tak. Spektakularne, o, coś spektakularne u lwów. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że słuchajcie, ta karta pokazuje szansę od losu na coś naprawdę dobrego. Na dobre pieniądze, na dobrą pracę, na dobry kontrakt. Przede wszystkim mówię o tego typu rzeczach. Czasami oczywiście też na jakieś sytuacje nawet typowo relacyjne, uczuciowe, tak? Jakieś na przykład poważne plany wobec kogoś albo poważne plany z kimś, które załóżmy macie. I ta szansa się u Was pojawia i Wy wiecie, że ta szansa to jest szansa, z której warto skorzystać. I tutaj ja bym powiedziała, że nawet ci z Was, którzy się wahają, bo być może taka sytuacja jest, że ktoś mi teraz nie wie, czy to wziąć, czy nie wziąć, czy się pokusić, czy nie, to ta karta będzie pokazywać, bierz to chłopie, czy tam bierz to kobito, się nawet 5 minut nie zastanawiaj nad tym, czy warto, czy nie warto, czy co ja mam w ogóle robić. Ponieważ jest to coś fajnego, idącego do ciebie gdzieś od losu, z czego warto korzystać. Więc drogie lwy, korzystamy, co to by nie było. Coś Wam dzisiaj na pewno będzie dane. Panienka. Zmiany, kochani moi, co też u tych panien? Było pięknie, było czadowo i teraz nagle śmierć. Benz. No kurczę, no to jest taka sytuacja, tutaj zresztą no tańczy mi tutaj para kochanków, których zapalają się gdzieś tam skrzydła, kochani. Taki taniec śmierci <laughs> troszkę, ale moi drodzy, nie patrzmy na to może w ten sposób. Oczywiście, co niektórzy z Was może definitywnie kończą coś, być może coś faktycznie się posypało do tego stopnia, że czujecie, że coś się wypaliło, jednym słowem. Ale karta śmierci to też zmiany, kochani, i mogą te zmiany właściwie przyjść, nastąpić, jakaś transformacja. Być może coś się pochrzaniło wcześniej z jakichś pewnych względów, a z tego co pamiętam, było to pochrzanione. I może teraz, dzisiaj nastąpi ta zmiana, czyli że po prostu zmartwychwstanie coś nagle, tak? Jakiś w pewien sposób odżyje w waszej relacji. Więc jedni będą odżywać, drudzy będą być może coś definitywnie kończyć, bo coś się wypaliło. No nie wiem, ale w każdym bądź razie tego typu energia się dla was, moi kochani, zaznaczyła. No i teraz waga.
A uwagi co? Wybory, tak samo jak i u barana powyżej, tylko że uwagi nieco lepsze, to znaczy takie, że waga raczej może dokonać tego wyboru, będzie wiedziała, w którą stronę ma pójść i jednym słowem będzie wiedziała, co wybrać, tak? W przeciwieństwie do baranów. Dlatego, że stoicie na rozdrożu, wy tak naprawdę nie wiecie być może co wybrać, co jest lepsze, a co gorsze, którą drogę obrać, którą ścieżkę, tak? Jaką decyzję podjąć, jaki krok wykonać, co powiedzieć, to czy to, tak? Bo moi drodzy, tutaj są takie po prostu kwestie wyborowe. I być może ten dzień tak będzie dzisiaj pod waszym kątem tak po prostu się przedstawiał, jako taka ścieżka, w której no nie wiem, czy to zrobić, czy tamto zrobić. Stoimy na rozdrożu i w tym momencie jest taki ząg. Ale moi drodzy, wy wybierzecie raczej tą właściwą drogę. Będziecie wiedzieć, że jak obierzecie dany kierunek, to tym kierunkiem będziecie zmierzać, a na pewno wiecie, że musicie wybrać jakiś kierunek, bo nie możecie cały czas stać w tym samym punkcie, gdzie są powiedzmy dwie ścieżki. Skorpiony. Skorpion dzisiaj, karta pustelnika, karta izolacji, kochani, a więc dzisiaj być może co niektóre skorpiony odczują pewnego rodzaju taką samotność, taką sytuację, w której być może mało się będzie u was działo, nie będzie za dużo ludzi, nie będzie za dużo rozmów, będzie taka sytuacja, w której będziecie odczuwać tą samotność, ale co niektóre z was celowo się odsuną od życia społecznego, celowo się odsuną od życia towarzyskiego, bo być może potrzebują trochę tej samotności, nie potrzebują już tego gadaniny koleżanki czy tam kumpla i będą potrzebować takiego wyciszenia się w pewnych kwestiach, tak? Co niektóre z Was mogą też odczuwać samotność z tytułu na przykład jakiejś sytuacji, w której gdzieś z kimś jesteście oddaleni od siebie, to też, ale o tym też już mówiłam na początku, że może to być takie przymusowe po prostu rozdzielenie, ale mówię, może też tak być, że to wy, moi kochani, celowo dzisiaj będziecie potrzebować wyizolowania, albo wręcz ta karta do tego zachęca. Daj se, Kaśka, dzisiaj spokój, weź troszeczkę wystopuj, odsuń się od pewnych spraw, bo być może jest jakaś kwestia, jakaś sprawa, która bardzo mocno was na przykład absorbuje, tak? I ten pustelnik powie, odsuń się od tego, Kaśka, daj se spokój, weź to zostaw, nie wtryniaj tam tych swoich palców. Odsuń się i poczekaj. Bo też pamiętajmy o tym, że karty też radzą, niekoniecznie mówią, co ma być, ale też dają poradę, tak? Więc być może z tej porady czasami też warto skorzystać. Strzelec. Dwa kielichy, kochani, stop, kochankowie, przepraszam, karty są bardzo podobne w tej talii. Dwa kielichy z kochankami. Kochankowie, kochani, bardzo energia pod tytułem myślenie o jakimś, być może kimś.
Skupienie się w tym momencie bardzo mocno na jakiejś drugiej osobie, ale moi kochani, to jest też karta wyborów i decyzji. Być może jest ich was dwóch, dwie i musimy dokonać jakichś pewnych wyborów. Być może są to jakieś dwie sprawy, które również będą wymagały wyboru. My wiemy doskonale, że jedno i drugie jest fajne, ale trzeba się w końcu zastanowić, co wybrać. Więc jedni z Was będą dokonywać tych wyborów, decyzji, co zostawić, a co sobie przyjąć, tak? Bo być może tego typu rzeczy, na przykład macie jakieś romanse, załóżmy, i jest ktoś stały, jest ktoś dodatkowy, nowy i Wy teraz musicie stanąć przed wyborem, no bo kurczę, no ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że na dłuższą metę dwóch relacji jednocześnie ciągnąć nie mogę. Ale będą też i tacy kochani, którzy będą skupiać się typowo na jakiejś parze romansowej, względnie Wy sami będziecie tutaj jakby skupieni bardzo mocno na pokonaniu wszelkich przeszkód, które stoją na Waszej drodze do Waszego ukochanego czy też ukochanej. Co teraz? Koziorożec. No a koziorożec, kochani, rozpierducha. Jednym słowem nazwę to tak, <laughs> rozpierducha emocjonalna bardziej, to bym tak ujęła, ale też i taka myślowa. Moi drodzy, to jest taka sytuacja, gdzie coś złego się zadziewa, jest jakiś ból, który nas bardzo mocno tutaj zwala z nóg. Może to być ból po rozstaniu z kimś, mogą to być jakieś przeszłościowe rzeczy, może to być sytuacja, w której ktoś coś wam powie, a was to bardzo zaboli i będziecie czuć po prostu takie tornado od środka w środku, wewnątrz was samych, tak? Nazwę to tak. Coś będzie chaotyczne, coś będzie tak rozwalone, jak tutaj zresztą sami na tym obrazku widzicie, że ciężko będzie to wszystko poskładać do kupy. Możecie dzisiaj czuć się zwyczajnie tacy gdzieś tam w jakiś pewien sposób dotknięci czymś bardzo mocno. Nie chcę powiedzieć, że cały dzień, kochani, bo to mogła być jakaś chwilowa akcja, gdzie ktoś coś powie, ktoś coś pstryknie i nagle po prostu bęc, poczujecie ból. A potem może być całkiem fajnie, ale co nie zmienia faktu, że taki ból gdzieś tam wewnętrzny z jakiegoś powodu może u co niektórych koziorożców się pojawić. Wodniki. A wodnik, kochani, w gotowości do czegoś nowego. Nie wiem tam do czego. Ten wodnik będzie gotowy, ale jednym słowem obiera jakąś nową strategię, jakieś nowe plany. Może po prostu usiąść sobie i pomyśleć, dobra, jestem gotowa na wszystko, jestem gotowy na podjęcie pewnych kroków, pewnych jakichś kwestii i tylko czekam na ten moment, kiedy to nastąpi, tak? Więc wy w bardzo fajnej energii, bo to jest taka energia, która daje takiego kopa nie do jakiegoś zastoju czy do siedzenia w tym, co mamy, tylko raczej w takiej sytuacji, w której mamy ochotę aż wyjść, mamy ochotę aż pójść do przodu z czymś, tak? Mamy ochotę, że tak powiem, nawet zacząć coś na nowo albo w ogóle rozpocząć coś, na czym Wam bardzo mocno zależy. I generalnie czekacie tylko za tak zwanym dzwonkiem. Pstryk, ktoś zadzwoni, dobra, to ja już wodnik już jest w butach, już leci i już coś działa. Albo zwyczajnie czekacie za czymś, co ma do Was dzisiaj przyjść. Wiadomość, paczka, słuchajcie, nie wiem, kumpel, koleżanka i Wy w tej gotowości nie będziecie wręcz mogli się doczekać, aż to coś do Was dotrze.
No i rybcie. Rybka. A ryba dzisiaj jest kwestia umiarkowania, kochani. Ryba dzisiaj nie będzie szaleć ani w prawo, ani w lewo. Będzie prowadziła sielankowy tryb życia. Jednym słowem, wszystko będzie dążyło do równowagi u ryby. Nie będzie to w skrajności w skrajność wpadać. Będzie ryba potrafiła, że tak powiem, studzić emocje, jakiekolwiek by nie były u siebie bądź u kogoś. Jednym słowem, klimat spokoju, zrównoważenia, sielanki. Nazwę to tak. No i moi drodzy, to co obiecałam na samym końcu, karta, którą dla Was wyciągnęłam, karta anielska z poradą dla wszystkich, która brzmi w ten sposób. I powiem Wam szczerze, co dla niektórych idealna. Jest to karta Śpiew i taniec, w której jest napisane: wyraź się i obudź swoje zmysły przez magiczną moc muzyki i ruchu. Moi drodzy, więc na wszystkie dzisiejsze trudy, jeżeli nawet będzie Wam źle, tak jak na przykład tu, albo tu załóżmy, czy też nawet tu, co robimy? Włączamy muzykę, kochani, zaczynamy sobie śpiewać na całe gardło, możemy sobie potańczyć, możemy po prostu podnieść swoje wibracje w dniu dzisiejszym, tańcząc, słuchając muzyki, śpiewając, po prostu rozluźniając się totalnie. Więc moi drodzy, jak będzie jakaś kicha, no to po prostu bęc, po prostu podbijamy sobie muzyką dzisiaj energię. Wszyscy bez względu na to, jakie macie karty. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, buziaki.